Kacpi 1274, o kurde. Kończę grać, kto chce serca? 63 serduszka ma ziomeczek. Widzowie, ja muszę sprawdzić, czy ten ziomeczek to jest scam, czy jest legit, więc musimy się do niego tepnąć i tak na vanishu, czyli jakby, o, na spektatorze, tepnę się do niego i widzowie, sprawdzimy, czy to jest scam, czy nie scam, czy to jest legit, czy nie legit. Mam nadzieję, że to nie będzie scam. No widzowie, 9 na 10 osób tutaj pisze, czy ktoś, że kto chce sojusz, kto chce serduszka TPA, no więc widzowie, trzeba to sprawdzić. Tepnijmy się do niego i uwaga, gdzie on jest? O! Jest na jakiejś górze, czy ktoś się do niego tepnął? Chyba tak. I on tutaj, o! Rzuca mu coś. Ej, a może faktycznie on jest legit? Widzowie, może to jest legit osoba. Za chwilę wejdziemy oczywiście na moim... Nie no, rzucił bambusa. Wejdziemy na moim drugim koncie. Czy to ma skin Felipeza? Naprawdę to jest Felipeza? <laughs> O kurde! Typek, kurde, ja pierdzielę, Felipeza ma 63 serduszka. Dobra, wbijamy widzowie na drugim koncie, zobaczymy, czy to jest scam, czy nie scam. Okej, cześć widzowie, jestem Kubuś SSCCZ, tak, tak się nazywa. Mam hełmik, mam jakieś rzeczy. Widzowie, 2 HP mam, żeby oczywiście od razu się nie wywalić. I co? Tepamy do tego ziomka, ciekawe, czy on jeszcze pisze, czekajcie. Sprawdźmy na czacie, czy on jeszcze gdzieś pisze. Jest, Kacpi! Kończę grę, kto chce serca. Dobra, widzowie, tepnijmy się do niego, TPA, Kac, albo napiszmy mu zaraz do niego, co wy na to? Napiszę do niego, siema, mam tylko 2 serduszka, oddasz mi itemy? Widzowie, zobaczymy, czy coś mi napisze. Ja oczywiście napisałem już do niego. Jestem ciekawy, naprawdę. Okej, odpisał, daj TPA. No to co? No to widzowie, lecimy. Ja pierdziel, nie no, to jest scam jak nic, dobra. Sprawdźmy to, czy on będzie mieć serce w ogóle zabić typka, co... Serce w sensie, wiecie, serce takie ten, żeby zabić typka, co ma tylko 2 HP i już jedno brakuje mu do tego, żeby być na skraju bana. Elo, siema, siema, to jestem ja, cześć. Dam mu może, o, takie o rzeczy mu dam. O, patrzcie, no, paby uderzył mnie? Uderzył mnie! Co za skamer! Widzowie, 1 HP mam, jak widzicie. No nie, no przecież to jest skamer. Ja pierdzielę, jeszcze wrzuciłem mu rzeczy, a on mnie kurde tutaj stegował. Nie, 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 dobra. Napiszę mu jeszcze raz na MSG. Czemu mnie zabiłeś? Oddasz mi rzeczy, mam tylko 1 HP. Dawaj, dawaj, zobaczymy, zobaczymy, czy mi odda. Jak normalnie mnie dednie, to widzowie, nie, to jest, nie wiem, nie wiem, no widzowie, no ja tak nie robię, nie nagrywam takich odcinków. Czemu wy tacy jesteście? A może już mi nie odpisze? O kurde. Nie no widzowie, nie odpisuję, nie odpisuję widzowie, więc musimy się niego tepnąć jeszcze raz. TPA, uwaga, tepamy, zobaczymy czy... Okej, daj TPA napisał, o, akurat teraz! Jak powiedziałem, że nie, no dobra, let's go, no to tepamy. Napiszę, okej, dziękuję. Okej, dziękuję, <laughs> ja pierdzielę, nie mogę. Dobra, nie, to musi wyjść, widzowie. Uwaga, jesteśmy. O, czy on mi odda serca, czy nie? Mam tylko jedno, proszę. Ej, oddał mi coś, oddał mi! O kurde! Nie, nie, no nie, chamisko widzowie, chamisko, chamisko. No w sumie oddał mi rzeczy, ale nie. Dzwonimy do niego, widzowie, bierzemy go na sprawdzarkę, jak nic, nie? I idzie, nadciąga to quafku, <laughs> he, let's go, czekaj, gdzie on jest? Wait, dobra, tepnę do niego. On tutaj gdzieś powinien być, patrzcie, Kacpi.
Jestem ja! O kurde, czekaj i... Jestem widoczny? 3, 2, 1. Halo? Dlaczego nie jestem widoczny? O, jestem, dobra. Uwaga, uwaga, patrzcie, tak pokażę mu się przed twarzą. Elo Felipeza. Pa, bije mnie od razu, ty no, no, ty już byś chciał. Tutaj napiszę siema na czacie, zobaczymy, czy, znaczy na tabliczce, napiszę siemka. Siemka, co tam? O kurde, nie mogę, ty, jak to wyjdzie, to ja pierdzielę. Dobra, daję mu tabliczki. Siemka, co tam? Napiszę, dużo masz HP. Tak mu jakoś napiszę i widzowie, postaram się goście zaciągnąć do tego, do rozmowy, ty. O, nic, a tam? Agit. A dużo serc masz. I tak, o, zrobię, co nie? Agit, dużo serc masz. A, Boże, czemu dałem znak zapytania? Nieważne. No dzięki. <laughs> O kurde. No dobra, i napiszę fajny skin. Felipeza. A może chciałbyś pogadać na DC? Zobaczymy. O kurde, musi się to udać. No please, no please, widzowie. Jak napiszę, że nie ma Discorda, widzowie, nie wiem. Nie wiem, no widzowie, to schodzę z tej planety. Bez kitu, nie? <laughs> O kurde. Napisał okej, czekaj, let's go, mamy to, widzowie, let's go. Dobra, dobra, okej, Felipeza. Normalnie gadamy z Felipezą za chwilę. Dobra, mamy go, widzowie, pomachamy mu. Napiszę, hej, to ja, Quafku. Dobra, gadamy z nim, dzwonimy. Halo?
Siema.
Siemano.
Co tam?
No nic, spoko. A, tepnę się, bo piszesz na czacie, że kończysz grę. Czemu kończysz grę?
No nie wiem tego.
Serio?
No tak po części, ale jeszcze nie wiadomo.
Kurde, lipa, ty, no. A coś ci się tutaj nie podoba na tym serwie, że kończysz grę, czy jak? Bo...
Nie, jest spoko, ale no trochę jest przesadzone z tym, że ludzie mają po 1000 serc.
Po 1000 serc.
No, albo po 600, 300.
O kurde. Jakoś trzeba byłoby temu zaradzić. Ja coś mam w planach, jakiś mieczyk czy coś zrobić.
No, multikonta właśnie trzeba banować za multikonta.
No tak, ale wiesz, mulciaki ciężko jest zablokować, ale jest pomysł dodania zarąbistego mieczyka i to niedługo będzie, wiesz?
No właśnie.
Mieczyk sercowy.
Aha.
Więc dla widzów już ten, będę musiał im powiedzieć. A ogólnie czemu kończysz grę? Co ty tutaj robisz?
To sobie wybudowałem.
Ale to jak kończysz grę, to możesz mi oddać swoje rzeczy.
No to czekaj.
No, jak, w sensie, no żeby nie ten, wiesz.
No nie, mogę ci oddać, ale nie wszystkie.
Czemu?
No bo tak jakby, no, masz takie te, bo długo na to zbierałem i kupiłem te, jak to się nazywa, Lucky Bloki i wydropiłem tam dużo rzeczy, na przykład buty, 4-3 netherite, spodnie, lata i hełm to nie.
Co? A. No. No wiadomo. Kurde, stary, to nie kończ gry. Dlaczego ty kończysz grę?
Nie wiem.
Nie wiem, no powalone to jest.
Znaczy, no, no, ja też nie wiem.
Widzę, że dużo osób kończy grę, ale nie wiem czemu. Ale nie, serio, bo...
Ale chyba sobie zrobię przerwę raczej, a nie tak, że kończę.
A, kurde, no jak coś czegoś nie pasuje, coś ci nie pasuje, to możesz powiedzieć. Ty, ale widziałem, że przed chwilą miałeś 65 serduszek?
No dobra.
64, a nagle masz 68, czemu tak?
No bo typo się do mnie tepał i mówił, masz serce, coś tam, coś tam. Na MSG mi pisał.
A, to, a, bo ludzie...
I oddał mi na przykład, w sumie mogę ci to oddać, ale czekaj. Dał mi na przykład, nie wiem, Netherite Kill Off mi dał I mówi masz.
A. A po co mi to? Czemu mi to dałeś? <laughs> Nie chcę, stary.
A nie wiem, ja też tego nie chcę, bo mam z Lucky Blocka 5.
No to, ale to serio ludzie tepają się i dają serca za free?
No, jeszcze daję itemy.
No powalone.
No.
Przecież kurde serca są tutaj, wiesz, no bardzo cenne. Nie no kurde, wiesz.
A abyś mógł powiedzieć crafting na serce, bo nie wiem.
Oj, wiesz co? Będzie niedługo odcinek z craftingu serc, bo jest jeszcze jeden niezablokowany, ale będzie crafting.
A, a no dobra, dobra.
Będzie crafting na serca robiony. Ej, ale czyli, kurde, czyli oddali ci serca za friko.
No tak.
<clears throat> A wiesz, że...
Albo też serca wbijałem na te parkach, wiesz o co chodzi, na spawnie.
No. A, no wiem, wiem. A wiesz, że przed chwilą tepłem się do ciebie?
No.
I pisałem, że mam tylko jedno serduszko. I nie zabijaj mnie, proszę. A ty mnie zabiłeś?
To ty byłeś ten Q?
Co?
To ty byłeś ten Q, coś tam, coś tam, Q, A?
No Kubuś, to ja byłem Kubuś. No i co teraz?
A. <laughs> No nic, no. Mogę się przyznać.
<laughs> No ja się przyznać, ale żeś to zagrał.
Ale,
Zabiłeś, ale no co, ktoś by miał stary jedno serduszko i ty byś go zabił.
no.
Pewnie się śmiałeś, hehe, hehe, co nie?
Nie, nie śmiałem się.
No to czemu, no stary? W sensie, dobra, ja się spytałem, czy oddasz mi rzeczy, a ty mi oddałeś rzeczy, ale mnie zabiłeś.
Nie wiem.
Jakbym napisał może, że nie zabijaj mnie czy coś, no nie wiem.
Nie wiem, bo dałem ci mieczyk i się strasznie bałem. Chciałem lepiej, że jakbyś od razu lognął, wiesz.
A, i lepiej, żeby dać mi bana. <laughs> Żebym miał sobie bana.
Nie, nie.
Nie no, stary, kurde. Ale rób co chcesz, to jest anarchia, nie?
Masz ten chwilę.
Ale testowałem ogólnie, że tak powiem. Nie no, teraz no nie chcę, no stary, no stary.
<laughs> Ja się nie chcę.
Nie no, ale żeś zagrał, kurde. Jak to nie chcesz takiego? Nederytowego nie chcesz?
Ja mam 5-3-3.
No leć po to, Felipeza, leć!
Ja mam 5-3-3 netherite'owy.
A, no dobra, ale zawsze się może przydać. No dobra, no to trochę taki podwaliło skamem, ale nie do końca.
Taki bloka.
Dobra, to co, miłego dzionka ci życzę.
No, wzajemnie.
No, dostałem bana.
A nagrywasz odcinek?
No tak, i niestety dostałem bana, stary, na drugim koncie. Muszę czekać 24 godziny przez ciebie.
A, no. No, to zrób se inne.
Nie mogę, to moje jedyne konto.
Dobra, to, aha, dobra, to ja już nie będę tak robił, już kończę.
Dobra, dobra, trzymaj się, elo.
No, siema.